Witam wszystkich w drodze Bory Tucholskie. Dzisiaj jest środa, 18 września, godzina 12, krótko po 12. Dzisiaj w towarzystwie Roku Lisia. Niech sobie pobiega, skorzysta z pogody. Jadę zobaczyć, czy coś w końcu rusza, czy nie rusza. Po ostatnich deszczach trzeba jeździć, sprawdzać. To już taka pora, że grzybki powinny się pokazywać. Także zobaczymy. Pochodzimy, pospacerujemy, sprawdzimy, czy coś się już dzieje. Nie przedłużam, widzimy się w lesie. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej. No dobra, jesteśmy na miejscu. Idziemy. Zaraz się okaże, czy coś się dzieje. A, szczęśliwy. Punkt kontrolny numer 1. Co się zmieniło? Liści przybyło. Ale na razie nic tutaj nie widać, drodzy Państwo. Tu jeszcze nic. Po deszczu w lesie ani śladu. Jest tak sucho.
Na razie tutaj się nic nie zapowiada na jakiekolwiek grzyby. Sucho jak wiór. Jakby w ogóle nie padało. Wszystkie te deszcze to po prostu jak gąbka wciągnęło i no i mamy pierwsze oznaki jesieni. Rosną tu tak zwane, o ile mnie pamięć nie myli, grzyby siarkowe. Taka nazwa. Jak na razie pierwsze grzyby, które dzisiaj zauważyłem. No nie licząc purchawek. Nic. Minąłem już swoje chyba 3 punkty kontrolne. Idę dalej. Szukamy oznaków jesieni.
No i mamy pierwszą w tym roku kanię. Wygląda na zdrową, więc weźmiemy ją. Rozejrzę się tutaj, może jakaś jeszcze będzie. Na razie to zbieram śmieciska przy okazji. Tego zawsze pełno, nigdy nie brakuje. Jest i druga. Zobaczmy.
O, jaka ładna bialusia. Chodź, szukaj, szukaj, szukaj grzybów. Szukaj grzybów, szukaj, tak, szukaj, tak. No i widzę kolejną w trawie, zobaczymy. Hop. No nie. Ta jest nieciekawa i w dodatku robaczywa. No moi drodzy, nie wierzę. Po półtorej godziny hasania po lesie w skwarze. Zobaczcie, co udało mi się znaleźć. Ale ładny. Ale cudny. Ja dziękuję. No w końcu. Rokcio. Hej, zobacz tu. Roki. Na zdrowie, dziękuję. Ale piękny, zobaczcie. Świeżutki grzyb. <clears throat> Jeden, jedyny, jak na razie. Prawdziwek. Ale pachnie. No ciekawy jestem, czy coś jeszcze znajdę tutaj.
Ale tamten prawdziwek, powiem wam, że naprawdę mnie zaskoczył. Tam jest jakiś śmieci, idę pozbieram to od razu. No dobra. Idziemy, tam jakaś puszka jest. Mhm. Nie rusz. Nie rusz. Okej. Do kosza. Uff. Ptaki śpiewają jak wiosną. Kolejny śmieciur. A, Boziu, Boziu. Dziadostwo.
Idę w stronę już auta. No i mamy tutaj piękne dwa koźlaki. Ale ładny. I tuż obok jeszcze jeden. No, moi drodzy, jestem już przy aucie. Koniec na dzisiaj. Tutaj to, co się udało zebrać. Ten jest piękny. Młodziak. Dwie kanie, dwa koźlaczki. Śmieciury oczywiście. Nie brakuje tego nigdy. Rokcio już gotowy do wyjazdu. No cóż, jak widać, jest progres. Ostatnim razem nic. Dzisiaj parę grzybków się znalazło. Najważniejsze, że udało się znaleźć już prawdziwka. Także miejmy nadzieję, że teraz będzie tylko coraz lepiej. Czekamy. No cóż, do następnego. Trzymajcie się. Hej.